Witam wszystkich na moim kanale. Grubas dwa tysiące siedemnaście to jest kanał, który pomaga schudnąć wszystkim tym, którzy dojrzeli do tej decyzji. A dzisiaj postaram się Wam przybliżyć siedem grzechów, które tak naprawdę są bardzo dużym problemem w tym, że my jesteśmy grubasami, albo że ta redukcja nie idzie w tym kierunku, który byśmy chcieli. Dzisiaj zapraszam na siedem grzechów głównych, dlaczego nie chudniemy. Pierwszy grzech główny to taki, że dieta Michasia opiera się na indeksie glikemicznym i cały czas powtarzam, że nie liczę kalorii. Wy też nie liczycie kalorii. Komponujemy te wszystkie posiłki według zasad opartych o indeks glikemiczny, czyli nie łączymy węglowodanów o wysokim indeksie glikemicznym z tłuszczami, a węglowodany same komponujemy tylko do indeksu czterdzieści. I tu wszystko się zgadza. Natomiast jeżeli mamy posiłek typowo tłuszczowy, to tu już możemy popłynąć. I teraz cała rzecz polega na tym, że o ile te produkty węglowodanowe same w sobie są zazwyczaj niskokaloryczne, tak produkty tłuszczowe są już niestety kaloryczne. I o ile nie liczymy kalorii, to nie możemy uznać, że kalorii nie ma. Nie możemy zapomnieć, zamknąć oczy i nie, nie ma kalorii, możemy robić co chcemy. I tu się zaczyna właśnie cały największy myk. Bo ja sam na tym bardzo często się łapałem, że komponowałem sobie tak fajny posiłek tłuszczowy, który mi wypasował. I na przykład kosteczka sera, dwieście gramów, pleśniowy, mm, mniamniusi, do tego garść orzechów, do tego jeszcze oczywiście dwa, trzy plastry jakiejś dobrej szynki. E, warzyw już wtedy niewiele, no bo no się nie zmieściły. Nie, nie, no to, to, to tak się nie da. E, i, I to jest częsty błąd, który się gdzieś tam powiela, przynajmniej w mojej diecie. Musimy pamiętać, że bardzo często zdarza się w ten sposób, że produkty, które są mało objętościowe, wcale nie są mało kaloryczne, tak zwane niskokaloryczne. Dla porównania, taka mała garsteczka orzechów, taka naprawdę mała, która się mieści tu w tej środkowej części, nie tak, żeby się wysypywało i podłapywało, tylko tu na tej środkowej części, to jest tak orzechów powiedzmy jakieś trzydzieści gramów. I te trzydzieści gramów tych orzechów mniej więcej ma taką samą kalorykę jak dwa jabłka. Czyli już tutaj widzicie, dwa jabłka da się tym najeść, nasycić, a po takiej garsteczce orzechów już człowieka łaknienie zsie. Idźmy dalej, już zupełnie taki, wiesz, drugi biegun, to mamy marchew. Marchewkę i na przykład żółty ser, który ja uwielbiam. I teraz trzy plastry takiego pełnotłustego, żółtego, dobrego sera ma mniej więcej tam sto osiemdziesiąt do stu siedemdziesięciu kilokalorii, a żeby wyjść na ten sam pułap stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kalorii, to musimy pół kilo marchwi wciągnąć. Konia rzędem temu, kto od razu wciągnie pół kilo marchwi. Natomiast trzy plasterki sera nie ma.
I to jest największy błąd, że kalorie oczywiście nie liczymy, natomiast nie można udawać, że ich nie ma, bo w tym momencie popadniemy w błędne koło, że będziemy starali się jeść według zasad diety Michasia, ale nagle się okaże, że przewalamy kalorie. Trzymamy się tutaj reguł, ale kalorie nadal istnieją. I to jest pierwszy podstawowy błąd, który bardzo wiele z Was robi i w momencie, kiedy do mnie piszecie, a tych maili jest naprawdę sporo, średnio w tygodniu przynajmniej raz, jak przeanalizowywuję tą dietę, bo mówię, dobra, to napisz mi, co jesz, jak jesz, bo coś tu nie gra, bo, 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 bo piszą różne osoby. I nagle się okazuje, że tak, wszystko fajnie, zasady się trzymają, ale nagle tutaj ta kaloryka nam ucieka i to jest największy problem. Drugim, często z takim spotykanym problemem i aspektem jest to, że zasady diety Michasia pozwalają zejść na odpowiednią masę ciała i ona dąży do pewnego stanu równowagi. I poniżej tego, jeżeli chcemy jeszcze się odchudzić, a są takie osoby, które nabierają apetytu w miarę jedzenia i jeszcze dążą, jeszcze dążą, jeszcze pięć kilo, jeszcze dorzucają, jeszcze dorzucają, to nagle się okazuje, że już poniżej pewnego pułapu nie mogą zejść. I nagle pada takie pytanie: Michał, co jest grane? Przestrzegam zasad, nie chudnę. Dupa. No pewno, że nie. Bo w tym momencie, żeby zejść poniżej określonej jakiejś wagi, takiego stanu równowagi, który sam sobie organizm ustalił, musimy wtedy już zagłębić się w te kalorie i niestety wejść na deficyt. To jest niebezpieczne o tyle, że po zakończeniu takiego deficytu, mocnego deficytu, trzeba bardzo rozsądnie i bardzo pomału z niego wychodzić, żeby nie było efektu jojo. Da się to zrobić, tylko to trzeba zrobić ostrożnie. Nie można ciąć kalorii na przykład o trzydzieści do czterdziestu procent, tylko powiedzmy określić sobie całkowitą przemianę materii, czyli to, co potrzebujemy na procesy życiowe plus całą naszą aktywność w ciągu dnia i obciąć maksymalnie piętnaście do dwudziestu procent to jest już dużo. Wszystko, co obetniecie więcej, grozi natychmiastowym efektem jojo po zakończeniu tego, tej redukcji. Także można zejść poniżej tego stanu równowagi, ale wtedy już musicie liczyć kalorie. Już tego dietą Michasia się nie da zrobić. Także dieta Michasia jest dobra dla tych, którzy chcą mieć komfort życia, a niekoniecznie chcą wyglądać jak fitness, być dociętym gdzieś tu w klacie, w pasie i tak dalej. Także to jest drugi podstawowy błąd, który, który robicie i, i, i narzekacie, że się nie da schudnąć więcej. Trzecim, bardzo podsta- też głównym grzechem, bardzo często powtarzanym, to jest coś zbliżone już właśnie do szacowania kaloryki. Bardzo dużo osób nie doszacowuje jedzenia, które spożywa w ciągu dnia, a z kolei przewala w drugą stronę, myśląc, że spalił więcej, jeżdżąc na rowerze, chodząc, biegając i tak dalej.
Jak my mamy tą naszą tutaj rywalizację na Endomondo, bardzo często jest tak, że o, to coś tu to Endomondo nie liczy, bo ja szłam godzinę, czy spacerowałem tam czterdzieści minut szybkim krokiem, a tam pokazało tylko czterysta kalorii. Tak, no niestety tak to wygląda. E, nam się wydaje, że zjedzenie jednego pączka to przejdę się w tą i z powrotem już spalone. Nie, to tak nie działa. Niestety, niestety te kalorie e, bardzo często jest tak, że licząc te orzeszki czy, czy, czy te żółty ser, mówicie, e, to tak tyle, to nie masz tak dużo kalorii, a z kolei myślicie, że więcej spalicie chodząc. I to jest bardzo duży błąd. Jeżeli ktoś już myśli poważnie o tym, żeby zejść poniżej pewnego poziomu te, tego równowagi, to niestety bez sukcesywnego liczenia, bez e, konkretnej takiej e, aplikacji, która policzy każdy jeden plasterek, każde jedno ziarenko, każdy jeden cukierek, ciasteczko u cioci na imieninach, czy w pracy pod, podjedzony cukierek, tam nieraz w sekretariatach są takie landryneczki, to wszystko musicie sobie wpisywać. I to robić na bieżąco, to jest bardzo ważne. Robić na bieżąco, nie robić tego na koniec dnia, bo połowy rzeczy nie, nie zapamiętacie i nie wpiszecie, tylko za każdym razem jak coś włożycie do gęby, wyciągacie telefon, aplikacja i heja. I zobaczycie, wtedy się zdziwicie, ile tak naprawdę wciągacie kalorii, bo, bo tego w ciągu dnia tego nie czujecie, nie liczycie tego i nie macie świadomości. Jestem w stanie się założyć, że dziewięćdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent z Was nie doszacuje kaloryki, którą zjadło, bo myślało, że to aż tyle nie jest. Niestety tyle jest. Czwartym takim aspektem, można powiedzieć grzechem, trudno go nazwać, który często też jest poruszany, dlaczego mimo zasad, mimo przestrzegania diety nie chudniemy, waga stoi, to jest retencja wody. Często jest tak, że niestety ta woda zatrzymuje się w organizmie. Z jednej strony to taki paradoks, bo musimy dużo pić, żeby nawadniać się, żeby ta redukcja schodziła, ale następuje taki moment w każdym, w każdym procesie odchudzania, w każdym procesie redukcji, kiedy niestety zatrzymuje się ta waga. Niby to wszystko, wszystko fajnie idzie i nagle pff, stoi. Tydzień, dwa, trzy, nieraz miesiąc. Zdarzały się takie przypadki, że nawet i dwa miesiące było takie, takie przehamowanie. I teraz w czym jest rzecz? Ta woda zatrzymana w organizmie może wynikać z kilku czynników, czy kilkunastu przynajmniej. Najczęstszym to jest jakiś stres, brak odpowiedniej ilości snu, e, mogą być jakieś zmiany hormonalne, szczególnie panie powiedzmy w okresie, w tym czasie okołookresowym, to, to mają, niektóre leki mogą tak działać, na przykład mogą działać tak leki alergiczne, które zatrzymują wodę w organizmie i wtedy człowiek tak rano wstaje, uff, taki spuchnięty jest, wydaje tak jakby się jakby całą noc balował, no to właśnie to jest ten efekt. No i teraz co zrobić, żeby się tej wody pozbyć? To jest jakby, można w sposób Naturalny, farmakologiczny. Farmakologicznego za pomocą tabletek przepisywanych na receptę nie polecam. To jest zawsze jakaś ingerencja, jakaś zawsze farmakologia. Natomiast wa- warto spróbować sobie takich naturalnych metod, naturalnych ziół. Ja stosuję na przykład pokrzywę, jakiś skrzyp, tego typu. To, to można sobie spokojnie, że tak powiem, zaparzać ziółka, popijać i, i jest duża szansa, że ta woda z organizmu sukcesywnie będzie schodziła nam i się nie będzie zatrzymywała. Piąty, piąty aspekt, który jest bardzo ważny i przez wielu jakby pomijany, że nie samą cyferką człowiek żyje, czyli nie liczy się tylko to, co macie na wadze, tylko to tak naprawdę jak wyglądacie. Często zdarza się w ten sposób, że nagle pasek jest luźny, ale na wadze nic nie dryga, więc wpadacie w panikę. Ale już wielokrotnie mówiłem, nie sama waga, także pomiary. Zmierzyć sobie objętości, biodra, tyłeczki, ramiona i tak dalej. Bo często zdarza się w ten sposób, że podczas wchodzenia na zdrowy, sensowny tryb żywienia, także zaczynamy zdrowo żyć w ogóle, czyli wprowadzamy jakąś aktywność, zaczynamy chodzić na siłownię, zaczynamy w ogóle chodzić, spacerować, pływać i nagle się okazuje, że waga jest tak samo, natomiast nasza budowa ciała czy, czy rekompozycja ciała zaczyna pokazywać, że coś robimy jednak dobrze. W związku z tym nie samą wagą człowiek żyje, tylko także wyglądem i objętościami. Nie przejmować się, robić swoje sukcesywnie, pomalutku do przodu, nie załamywać się, nawet jeżeli waga trochę Wam jednego dnia skoczy, drugiego opadnie, nie denerwować się, nie ważymy się codziennie, ważymy się w okresach tygodniowych na przykład, określonej porze, określonym czasie, na czczo, w tych samych gaciach, czy, czy, czy bez gaci nawet, jak ktoś już koniecznie chce te pięćdziesiąt gramów jeszcze być chudszy, ale nie przejmować się skokami, wahnięciami wagi, bo to jest wszystko, że tak powiem, normalne i nie, nie mamy większego wpływu tak naprawdę na to. Szósty taki aspekt, który gdzieś tam też się przewija yy, i wypróbowałem już to kilkukrotnie, nawet sam na sobie, gdzie warto sobie zrobić taki mały reset, yy, refeed day, jak to ładnie się nazywa. Kiedy jesteście na redukcji, na diecie, na przykład przez sześć, osiem, dziesięć i więcej tygodni, to chociażby dla higieny umysłu, dla, dla czystości i, i dla poprawy funkcjonowania całego organizmu, warto sobie zrobić taki jeden dzień, powiedzmy, oczywiście bez przesady, ale taki oczyszczający, że wychodzę sobie, zjem sobie pizzę, nie dwie, ale powiedzmy jedną na pół z kimś. Jakieś tam lody, oczywiście też nie wiadro lodów, tylko na przykład jakieś tam jedną porcję lodów. Także, żeby dla poprawy higieny umysłu funkcjonować i organizm też sobie gdzieś tam, że tak powiem, trochę zniweluje ten szok, bo trzeba pamiętać, że jedzenie w dużej części grubasów, łącznie ze mną, sprawia mi przyjemność, czyli wydzielają się endorfiny, czyli wydzielają się te wszystkie procesy prawidłowe. E, oprócz tego e, będziemy spokojniej spać, bo trochę cukru dostarczymy, trochę tego dostarczymy i tak dalej. No i wytworzy się, pamiętajcie, że musi się Dobrze człowiek wysypiać, żeby się ten kortyzol też był na odpowiednim poziomie. Także wszystkie te procesy, jeżeli sobie zrobimy raz na przykład na dwa, trzy miesiące, taki jeden weekend, sobota, niedziela, nic się złego nie stanie. Gorzej, jak to będzie się działo na przykład co weekend. I tutaj zaczyna się siódmy grzech, najcięższy grzech Michasia. Niestety bardzo często ja to stosuję i, i, i wielu z Was też yy, pisze właśnie mi, że stosuję dietę, no i, i w zasadzie są takie efekty byle jakie i tak dalej. No to znowu wracam z uporem maniaka, to napisz mi co jesz, jak jadłaś. Rozpisuję cały tydzień i jest wszystko ok. Nie? No, od poniedziałku do piątku trzymam dietę, no a w sobotę sobie tam delikatnie pozwalam, tak delikatnie. Ja mówię, to napisz mi co. No to właściwie niewiele, to spokojnie to. Ja mówię, napisz mi co. No to zaczyna wymieniać to, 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 to i tamto. O kurde. E, Im dalej w las, tym więcej drzew, dopytuję jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś. I nagle się okazuje, że od poniedziałku do piątku, kiedy naprawdę było się na tym deficycie, oczywiście przestrzegało się wszystkich fajnych zasad, to nagle ta sobota, niedziela przychodzi i szlak trafił cały tydzień. Mało tego, wielokrotnie jest tak, że gdyby to policzyć jeden do jednego kalorycznością, to ten weekend nadrobi z górką jeszcze cały, to, cały tydzień, który żeśmy zredukowali. No i tutaj takim największym winowajcą jest alkohol. Sam jestem miłośnikiem trunków wszelakich, lubię się bawić smakami, lubię się bawić alkoholem, lubię, lubię smak różnych tam napitków. W związku z tym dla mnie też jest to duży problem, duże wyzwanie, ale o tym zrobię osobny odcinek na temat alkoholu i, i, i procesów, które gdzieś tam powstają. Natomiast trzeba pamiętać, że alkohol najczęściej łączy się z jakimś tam przegryzeniem, zakąszeniem, bo to coś się, bo to tam, tamto. Później oczywiście źle śpimy, nie wysypiamy się, zatrzymuje się właśnie owa woda. No i cały ten efekt jakby, yy, który wypracowaliśmy sobie w przeciągu od poniedziałku do piątku, w weekend szlak trafił. Także ten siódmy grzech bywa jednym z najcięższych, dlatego dla, yy, dla tego siódmego grzechu zrobię osobny filmik. A tymczasem, jeżeli gadałem w miarę sensownie, to łapka w górę, zasubskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że nie przynudzałem tych wszystkich moich y, cichych wielbicieli, którzy gdzieś tam próbują udowadniać swoje racje, też pozdrawiam. Y, bardzo fajnie mieć takiego każdego prywatnego swojego hejta, bo to, to świadczy o tym, że, że ktoś poświęcił tyle czasu, żeby obejrzeć, żeby móc mnie skrytykować, albo nawet krytykuje bez oglądania. Nieważne. W każdym bądź razie e, wszystkich pozdrawiam. Jeżeli ktoś ma jakieś tematy, oczywiście piszę e, tutaj maila gdzieś tam wystosuję. W W, e, co ja mówię? Grubas dwa tysiące siedemnaście małpa w p kropka p l. Zapraszam także na e, stronę facebookową, na grupę facebookową Grubasy na redukcji. Bardzo fajna grupa, bardzo fajna ekipa, e, bardzo dużo porad, bardzo dużo e, W praktyce dokładnie ktoś rzuca hasło, na przykład, a co myślicie o takim daniu? Można połączyć to z tym, nie, zamieniamy to na to i już masz. Ktoś rzuca zdjęcie, pokazuje co ja, aha, fajnie, jest pomysł, to ja zmodyfikuję, to ja zrobię. Bardzo fajna ekipa, która się nakręca nawzajem. Mamy już tam dobrze ponad chyba siedemset osób, więc szybko rośnie, krzywa wzrostu jest bardzo duża, także to bardzo mnie cieszy, a wszystko dla Was, dla grubasów, żebyście byli <clears throat> chudzielcami. Tymczasem pozdrawiam.